No i tak się obudziliśmy, jak się obudziliśmy w innej Polsce. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witajcie. No dzień dobry. No niektórzy mówią, że to nie jest dzień dobry.
Tak, no nie jest dla, dla tak się mówi odruchowo.
Ale no serdecznie witamy Zbyszek i Ola.
Tak, dobrze. Ola wymieniła moje imię, <laughs> już Państwo nas znają. E, jesteśmy trochę sytuacją, no, no, no nie rozbawieni, ale tak właściwie to e,
No w dużej mierze skonfundowani też.
no skonfundowani. Drodzy Państwo, no ja się, no to przeszłość głęboka, ale jak żeby Polska inaczej wyglądała? Jakim krajem dzisiaj by była, gdyby tylko partia zrozumiała, bo mówiono, że nie zrozumie tego partia, i nie podmienili kandydata. Ile to? Pięć lat temu. Hołownia byłby dwie kadencje prezydentem.
Prezydentem.
Czyli teraz by rozpoczynał chyba drugą, tak?
Tak, ale z drugiej strony też być może nie zaistniałby taki byt bardzo ważny i bardzo, bardzo istotny, chociaż niedoceniony ciągle, bo zakłamywany i zaszczekiwany, szczególnie przez tych, którzy mienią się naszymi koalicjantami. W każdym razie nie byłoby Polski dwa tysiące pięćdziesiąt prawdopodobnie. Słuchajcie, wszystko ma swoją kolej <clears throat> i powód do istnienia, i powód do zadziania się. Buta nie zawsze kroczy przed upadkiem, jak widzimy.
No nie, no właśnie się potwierdza to, to przypuszczenie, bo przecież no w zasadzie...
Butę mamy po obu stronach, Zbyszku.
Proszę?
Butę mamy po obu stronach strony sceny politycznej.
Po obu stronach, tak. No tak, tak, tak. Ale tu, jak mówię, dużo jest komentarzy, wszyscy próbują się prześcigać w celności tych komentarzy. Mleko już jest wylane, trzeba tylko posprzątać i zostać w tej kuchni z nową butelką <laughs> mleka. To tak, kiedy Szymon Hołownia mówił jeszcze przed pierwszą turą, czy w trakcie kampanii o konieczności zatrudnienia rzecznika rządu, to nikt tego w żaden sposób nie komentował. Pamiętają, że pan Tusk powiedział, ja jestem rzecznikiem rządu. Jeden z dziennikarzy dzisiaj, Roch Siemianowski, nie, Boże, Roch Siemianowski, przepraszam, to lektor i aktor, ale Roch Kowalski, o tak się <laughs> nazywa, historyczna postać w literaturze, ale naprawdę istnieje w Polskim Radiu redaktor, istnieje, chodzi, żyje, komentuje. Pan Roch Kowalski z Polskiego Radia powiedział, że widocznie pan Tusk jest słabym rzecznikiem rządu, swojego rządu.
I nikt nie wspomniał. Teraz przyznają, tak, może powinien. Dzisiaj dwa, dwa takie komentarze słyszałem i to w jednym programie. Ale nikt nie pamięta, że to Hołownia sugerował. Jasno, otwarcie i głośno. Od dawna. I mówił, ile razy to mówił panu Tuskowi. Dobrze, tamto minęło, teraz jest Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ona powinna,
No można się domyśleć, że już teraz będziemy znowu Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, że trzecia droga chyba zamknęła swoją karierę.
ba- bardzo możliwe, ale trzeba, trzeba wykazać, trzeba wykazać, tak, tak mi, tak mi się wydaje, taki no, kręgosłup mocny, moralny i no, nie odchodzić. Tutaj apel do posłów, dokładnie z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Nie przemieszczać się. Myślę, że tak nie będzie. I myślę, że nawet jeśli wyjdziemy z koalicji, będziemy gdzieś na boku z czteroprocentowym poparciem, co też może się zdarzyć, i to jest możliwe właściwie nawet dość, e, dość prawdopodobne, to z, żeby zachować ten moralny poziom taki, moralny, programowy poziom, który oni mają z tym całym przecież think tankiem, który Hołownia założył przed powołaniem partii.
Wiesz, mi się jeszcze w tej chwili kołacze po głowie no zupełnie wyjątkowej, ogromnej klasy orędzie, które wygłosił tuż przed wyborami marszałek. Bardzo koncyliacyjne, bardzo głębokie, bardzo pojednawcze, a jednocześnie stojące właśnie przede wszystkim na gruncie wartości, na gruncie pojednania i na gruncie tego, co jest dla Polski najważniejsze. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to gdzieś zostało usłyszane i że mimo, że też znowu nie był zbyt szeroko publikowany ten jego, to jego orędzie, to jednak mam nadzieję, że było parę osób, które to wysłuchało i do których dotarł sens tego, co powiedział. I ja się zastanawiam nad jednym, bo takie pierwsze moje wrażenie było, jak ja usłyszałam o siódmej rano, jak się obudziłam, właśnie od razu sobie wrzuciłam w wyszukiwarkę telefonu wybory. No i to, czego się już wieczorem spodziewałam po tym pierwszym, późniejszym wyniku, kiedy były pierwsze dane, że to prawdopodobnie jednak już tak zostanie. No to teraz tak, no my jesteśmy przedstawicielem, przedstawicielami, to znaczy nie tylko Polski <laughs> dwa tysiące pięćdziesiąt, ale przede wszystkim naszego pokolenia pierwszej połowy lat pięćdziesiątych poprzedniego wieku.
Raczej świadomie to lata sześćdziesiąte są naszym dzieciństwem i chłopięctwem, tak.
No tak, no ale tu mówię pochodzenie, czyli jesteśmy już prawie ja, no, osobami dojrzałymi wiekowo i to jest też inne spojrzenie, bo człowiek świadomy też chciałby zobaczyć jakiś dorobek swojego życia na tle nie tylko epoki, na tle rodziny, na tle wszystkich swoich doświadczeń, ale na tle przede wszystkim swojej ojczyzny.
Dobrze.
I to jest smutne, że znowu przyjdzie nam żyć w takich nie, niejasnych czasach, bo ja myślę, że przeżyliśmy już tyle, że możemy założyć, że przeżyjemy, że nie zostaniemy drugą Białorusią czy drugimi Węgrami, czy czymś w tym stanie, w stylu, bo jednak jesteśmy przepołowieni na pół.
Tak, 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 tak.
Tam są Polacy, tu są Polacy. Ja na grupie napisałam, jak znowu przytoczyłam Dziwny jest ten świat, że jestem przekonana, że ten, ta część ludzi dobrej woli to nie jest tak, że ona będzie na przykład podzielona tak, jak ci, którzy głosowali na jednych i drugich, na jednego i drugiego, tylko raczej to będzie w poprzek, to będzie ludzi dobrej woli jest i tu, i tu, mam nadzieję, więcej niż tych złej. I to nam pozwoli mieć nadzieję na to, że ta Polska jednak mimo wszystko jakoś się będzie bardziej niż ostatnich lat.
No zobaczymy, bo jeśli, bo jeśli wsie i małe miasteczka i tam jest najwięcej osób z podstawowym i zasadniczym wykształceniem, to są ludzie, którzy nie mają kompletnie wiedzy, co się dzieje. Biorą to też tak na emocje. No, jest prawdopodobna teza, że dlaczego oni tak katują tego Nawrockiego i tak dalej, i tak dalej, ofiara i tak dalej, i coś tam, i coś tam, czegoś tu nie przerobiliśmy, ale trzeba by może zabrać się za edukację tych środowisk, tam jakoś dotrzeć.
Ale wiesz co, to jest nie tylko. Ja mam bardzo takie głębokie przekonanie, graniczące z dużym stopniu z pewnością. Poza tym, że oczywiście te środowiska mniejsze są skupione wokół innego rodzaju mediów, które do nich docierają. I, i to też może mieć bardzo znaczące. Nie doceniamy tych mediów, nie, nie, nie mamy możliwości przebijania się przez przekaz, tym bardziej, że po drugiej stronie jest całkiem inny przekaz, też nam wrogi dosyć, mimo że by się wydawało, że to są media ludzi z nami związanych też, że to jest nasza strona, ale no Polska dwa tysiące pięćdziesiąt tak naprawdę jest niewygodna chyba bardziej dla naszych policjantów. Ale to jest jedno. A z drugiej strony, i tutaj być może po raz pierwszy tak stanowczo wypowiem się, ale jestem głęboko przekonana o tym, że tu mam rację. Pochowano u nas, lewa strona, strona koalicyjna, w większości pochowała na, u nas katolicyzm. Uznano, że to jest coś, czego nie ma. Uznano, że to jest coś, na co można tylko rzucać kalumnie, rzucać podejrzenia, obrażać i tak dalej. Zapomniano, że instytucja Kościoła jako Kościół tak zwany instytucjonalny, jego przedstawiciele, to nie jest cały Kościół. Zapomniano o tym, że i, i wy, jakby pozbawiono godności ludzi Kościoła. I tak jak dla mnie bardzo często było trudno zaakceptować, mimo że całkowicie jestem związana, no jakby do, do, dogłębnie jestem to związana z, z tym, co się dzieje w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i jaka jest jej droga i jaka jest jej, no załóżmy, ideologia, to w żadnym, i, i tutaj nie mamy tego problemu raczej, bo nie spotkałam się takiego, chociaż bywają osoby, które bezmyślnie powtarzają te takie no, niekorzystne dla nas, katolików, bo ja tutaj nie mówię o stronie jakby tego, co jest ewidentne, to jest poza wszelką, poza wszelkim, że tak powiem, dyskusją.
No tak, za, ja zakładam, że pewne odwołania y, do katolicyzmu da, dały pewien profit ludziom.
Ale
Oni się poczuli z tym bezpiecznie, ci tacy no, naj, najmniej wykształceni z małych miasteczek.
Ale od nas, z naszej strony tego przekazu nie było. I był ten przekaz bardzo głośno, że tak powiem, właśnie antykościelny, pogardzający ludźmi wierzącymi.
No właśnie.
I to jest to, dlaczego dzisiaj stanęliśmy w takiej rzeczywistości. Koalicja się odcięła całkowicie. Przypominam to, co powiedział na początku, jeszcze przed wyborami Tusk, że ci, którzy się nie godzą na aborcję, to niekoniecznie są mile widziane, wręcz nie będą akceptowani w P O. O dziwo jednak przynajmniej chyba dwie osoby, czyli Kołodziejczyk i oczywiście Giertych, z tego się wycięli, ale w każdym razie przekaz był jeden. Pra-, lewo, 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 aborcja, to wszystko, co dzieli, bo to dzieli, szczególnie z katolikami, zamiast pójścia na jakąś formę porozumienia się i uszanowania czyichś poglądów, to była po prostu przekaz pań, z, z ostrych pań ze strony lewicowej. Już nie chcę przez miłosierdzie cytować kto, ale w każdym razie wydaje mi się, że to jest właśnie zasługa tych pań, no i kompletnej aberracji po stronie kierownictwa K O. Mam tu duże zastrzeżenie dla pana, do pana Tuska, który nie jest koncyliacyjny, nie gra na grupę, nie gra na zespół, gra na siebie, gra na, gra na partię, nie gra na Polskę.
No dobrze, taka jest twoja ocena. Zobaczymy, no. Może to się jakoś tam potwierdzi, albo no tak, taka jest twoja ocena. Ja w tej materii nie zabieram głosu. No i właściwie to już jest jak jest. Trzeba się godnie z tym pogodzić.
No tego nie zmienimy.
I rozglądać się, co będzie działo się dalej. No i to tyle.
I mieć nadzieję, że lata naszej głębokiej dojrzałości, bo nie powiem, że starości, bo to jeszcze chyba przed nami, jednak przebiegną w Polsce, z której będziemy bardziej dumni niż ją przerażeni.
No, miejmy nadzieję. Państwu także życzymy tego radości i godności z tego, że jesteśmy Polakami.
Tobie i nam wszystkim. Z całego serca.
Z całego serca.